Dzień dobry, siema, siema. Tutaj stejn123 i dzisiaj sobie zagramy w Minecraft. Pamiętacie, jak tutaj byliśmy? Tak, gdzie tu możemy się zamieszkać? Tutaj, no tutaj możemy. Idziemy trochę zobaczyć, co na razie. Czy są włączone? Nie, na razie, no nie wiem. Idę znaleźć jakieś dobre miejsce, gdzie. I piszcie, czy chcecie Yogboxa. <laughs> No dajcie coś jakoś inny biom. Nawet dżungli tu nie ma. <coughs> Przepraszam. Jakby to nie miejcie pretensji, że nie wiem, albo tak mówię, albo że ten, bo jeszcze jestem mały, a tak mówię dlatego, że coś mi się dzieje z mikrofonem, więc wiecie, wczoraj zacząłem nagrywać, więc nie by było, nie by było, <laughs> nie by było, nie by było, nie by było, nie byłoby fajnie, jakby ktoś przezywał, że nie umiem nagrywać. To głupi, bo to nie jestem głupi. Czasem, no piątki czasami dostaję. Ale proszę się nie cierpić, proszę się. Ja, co ja mam z mową dzisiaj? Proszę się nie czepiać. Lol. Ej, widzieliście takie coś? Ty, bez jaj! Co to? Ja pierdzielę.
Ja! Ludzie, ja to pierwszy raz widzę. I to w Minecrafcie, ja tego nie robiłem. Tak ładnie to ja nie umiem budować. E? Wow. Piszcie, co tu może być. A może będzie pod to wełnę. <gasps> Ludzie. O kur...
Żeby znaleźć ostatnią czarodziejkę ziemi. Po ożywieniu pluszowych maskotek Winx
Mam dwa diaksy! A i ten też. Mam dwa diaksy! Ludzie, jakbyście mieliście takie coś, piszcie. Ja pierwszy raz to widzę, ja. Lol. Dobra, żeby... Dobra. Na dzisiaj koniec, za dużo wrażeń mam. Pa ludzie.